Co byście narobili? Przychodzę do Was z wynikami konkursu. Nareszcie wszyscy tak bardzo czekali. Słuchajcie, na początku, zanim przejdę do samych wyników, muszę powiedzieć, że kompletnie się nie spodziewałam, że będzie tyle chętnych. Prac było około czterdziestu i wszystkie były po prostu wspaniałe. Siedziałam przed chwilą i przez jakieś półtorej godziny to wszystko przeglądałam i się zastanawiałam, co ja mam zrobić, bo wszystkie są takie po prostu cudowne, chwytające za serducho, takie po prostu wspaniałe. Były prace, które przypominały mi moje początki zbierania modeli, jak to jeszcze była taka fajna, kochana zabawa. Ja, przypomnieliście mi, jak to wszystko wyglądało na początku. Ile radości można z tego mieć. I wybór był naprawdę niesamowicie trudny, bo chciałabym Was wszystkich wynagrodzić jak najlepiej za te wszystkie wspaniałe rysunki, wierszyki, za te Wasze opowieści od serca. Ale niestety miejsca były tylko trzy i wyróżnienia tylko trzy, a i tak jeszcze zdecydowałam, że dam czwarte, bo po prostu były takie super prace, więc musicie mi wybaczyć. <laughs> Tutaj widzicie teraz właśnie na ekranie migają sobie mm, poszczególne rysunki i niektóre zdjęcia, bo wysłaliście mi całe piękne galerie, które niestety nic nie zajęły, ale bardzo chciałam je pokazać, żeby właśnie przedstawić Wam, ile osób wzięło udział i przyłożyło się naprawdę z serduchem. I pozdrawiam Was wszystkich tak serdecznie, jak tylko potrafię. Dobrze, no może przejdźmy do głównych prac konkursowych. Wszystkie osoby, które zajęły jakieś miejsce lub dostały wyróżnienie, dostały już e, e-mail z informacją, co mają do mnie napisać i żeby wybrały sobie jakieś tam szczegóły co do nagród. Zacznijmy od wyróżnień. Wyróżnień, mimo że miały być trzy, postanowiłam przyznać cztery. Prace były dowolne, ale jednak tak wyszło, że ludzie, którzy zrobili filmiki, narobili się z tym najbardziej i najfajniejszy przekaz w tym był. Nie mówię teraz kategoriami, że o, pierwsze wyróżnienie to lepsze niż drugie. Nie, nie, nie. Wszyscy, wszystkie wyróżnienia są na równym poziomie, że tak powiem. Oczywiście wszystkie filmiki e, możecie znaleźć w opisie i obejrzeć. Pierwsze wyróżnienie wędruje do Alicji K. z kanału The Star Horses. Filmik naprawdę chwycił mnie za serducho, głównie ze względu na te, dlatego, że nie bałaś się tam pokazać siebie. Dałaś dużo zdjęć ze swojego dzieciństwa, dałaś bardzo fajną muzykę, montaż był bardzo przyjemny.
Pokazałaś właśnie sedno tego, o co mi chodziło w temacie konkursu, czyli dlaczego modele koni są fajne, dlaczego, co, za co ty je kochasz i kochasz je za to głównie, że przypominają ci dzieciństwo. I szczerze mówiąc, mi też przypomniałaś moje dzieciństwo, jak ja jeszcze nie miałam nawet żadnych szleichów, tylko miałam te swoje, swoje trzy szleichopodobne podróbki, którym robiłam kantary ze sznurków, siodła z jakiegoś materiału wiązane w ogóle. I ile to radości dawało. I pokazałaś właśnie, że mając dużą wyobraźnię i modele koni, można się poczuć, jakby to były prawdziwe zwierzęta i że można naprawdę je kochać. Więc dla Ciebie jest wyróżnienie jeszcze z dodatkowym moim wielkim serduszkiem tutaj. Drugie wyróżnienie wędruje do Ines. Nie wiem, jak masz naprawdę na imię i nazwisko, dlatego odpisz mi czym prędzej na maila. Z kanału Crazy Schleich. Filmik krótki, zwięzły i na temat. Fajnie, że jest lektor, fajnie, że pokazałaś właśnie swoją stajnię, że to jest taki klimat, że tutaj stoi coś na biurku, tutaj jest robione coś z włóczki, wszystko jest takie właśnie, może nie wygląda super realistycznie, ale dla Ciebie to wystarcza, że naprawdę robisz wszystko sama, tak się starasz, żeby tym figurkom było jak najlepiej, dbasz o nie. To jest naprawdę właśnie, to jest właśnie to, co powinno towarzyszyć zbieraniu szleichów i innych modeli koni. Kolejne wyróżnienie poszło do Heja na koń. Również nie przedstawiłaś mi się, więc odpisz mi na maila. Filmik jest również bardzo fajnie zmontowany, przekaz jest właśnie taki jak trzeba. Bardzo fajnie, że jest narracja, fajna muzyka jest podłożona by the way. <laughs> I naprawdę milutko się to oglądało, fajnie było poznać Twoją historię z modelami. I tak jak już mówiłam wcześniej, wszystkie te prace przypomniały mi, o co tak naprawdę chodzi w zbieraniu modeli. I ostatnie wyróżnienie wędruje do Anny N. z kanału The Golden Horses. Yy. Widać, że włożyłaś w ten filmik tyle serca, narobiłaś tyle zdjęć, naszukałaś się materiałów, podłożyłaś muzykę, pomontowałaś to, przedstawiłaś to, co jest najważniejsze w taki fajny sposób, zaciekawiający. Więc e, ta praca jest po prostu za dobra, żeby nie dać jej tego wyróżnienia, a skoro już były trzy, no to dodamy jeszcze jedno i trudno. No i moi drodzy, przechodzimy do głównych miejsc. Trzecie miejsce postanowiłam dać Emilii M. Emilko, filmik jest zrobiony po prostu przecudownie. Mimo że to nie jest żaden niesamowicie zmontowany, żadną muzyką, jakąś super narracją i tak dalej, to i tak właśnie przekazuje to, co jest najważniejsze. Tak się nastarałaś, przedstawiłaś mi każdego swojego konia, jakby to było prawdziwe zwierzę, pokazałaś, za co je kochasz i co one ci dają, dotrzymują ci towarzystwa i pokazałaś calutką swoją stajnię jak swój największy skarb. I to w sumie powinno tak być, że to jest nasz skarb, coś, co robimy, bo kochamy, mamy te nasze figurki nie bez powodu.
I właśnie to mi przypomniało, jak miałam te swoje pierwsze stajnie, jak bardzo kochałam bawić się tymi końmi. Kiedy jest się samotnym, zawsze są właśnie modele, włącza się wyobraźnia i nagle jesteśmy jakby w prawdziwej stajni i to jest po prostu przecudowne. Dlatego dostajesz trzecie miejsce, bo filmik jest zrobiony fajnie i bardzo szczegółowo i bardzo przyjemnie się go ogląda. Miejsce drugie wędruje do Leny z kanału Lena Northwater. Mam nadzieję, że to dobrze wypowiedziałam. <laughs> Ten filmik prawie sprawił, że się rozpłakałam. Po prostu... Lenko, filmik jest zrobiony tak klimatycznie i tak wspaniale. Jest takie przejście z tego smutku, z tego braku do tej radości. Ja cię tak doskonale rozumiem, bo u mnie sytuacja jest identyczna. Jeździłam konno ostatnio cztery lata temu, a potem nagle zabrakło czasu, nagle zabrakło pieniędzy, bo to nie jest tania sprawa. Nagle zabrakło wszystkiego, żeby poświęcać tym koniom każdą chwilę swojego życia, a tak by się chciało. I pozostaje pustka i straszny, straszny, straszny smutek, z którym ja się też zmagałam bardzo długi czas, bo zabrać człowieka od, od czegoś, co naprawdę bardzo kocha i ten człowiek musi dalej z tym żyć, to nie jest łatwe, łatwe doświadczenie. I właśnie pokazałaś, że dzięki modelom lepiej sobie z tym poradziłaś, że one ci w pewnym stopniu zastąpiły konie. Wiem, że do końca się tak nie da, żeby modele i figurki prawdziwe konie zastąpiły, ale na pewno bardzo to pomaga, daje, wypełnia tą pustkę właśnie, jak ładnie powiedziałaś na samym końcu filmiku. No i miejsce pierwsze bezdyskusyjnie wędruje do Julity D. z kanału Polskie Schleich. Stara, Boże, jak ty tam mówiłaś w tym filmiku, na, mniej więcej pod koniec, tak miłe, tak ciepłe rzeczy, że już po prostu bardziej niemalże fizycznie nie da się poczuć tej więzi z widzami. To jest coś niesamowitego. Mi po prostu napłynęły łzy do oczu i oglądałam to z takim uśmiechem. To jest po prostu tak od serducha, takie kochane, takie szczere, takie super, że o Matko Boska, po prostu cię uwielbiam. Właśnie propsy są dla ciebie za to, że nie bałaś pokazać się swojej twarzy. Było śmiesznie, było na temat, było zabawnie, było po prostu idealnie. Ten filmik jest, wygrał dla mnie już po prostu od pierwszych sekund, a pod koniec to już mi się naprawdę chciało płakać ze wzruszenia. Także no po prostu jedno wielkie serducho dla ciebie i ja to mam w ogóle zamiar napisać do ciebie na Facebooku, bo wydajesz się taką superaśną osobą, że aż szkoda to przepuścić. <laughs> Źrebaczki, mam nadzieję, że nikt nie czuje się smutny, że nic nie dostał. Ja naprawdę chciałabym was wszystkich jakoś nagrodzić, ale sami wiecie, że ja czasu nie mam. Ja nawet nie wiem, czy ja się wyrobię do wakacji, żeby tym osobom, które coś zajęły, porobić te rzeczy, więc no <laughs> przepraszam was bardzo. Ale wszystkim tak serdecznie, serdecznie z całego serduszka dziękuję, że wzięli udział w konkursie. Mam nadzieję, że kiedyś zrobimy kolejny, ale nie za szybko, bo jak sami wiecie, ja muszę też trochę odpoczywać. Będę kręciła niedługo kolejne filmiki dla was, jeżeli tylko znajdę czas, na przykład tak jak na przykład dzisiaj. I to tyle, źrebaczki. Jeszcze raz jedno wielkie serducho dla was i trzymajcie się, pa pa!
Mm.